Witam hodowców, hodowczynie. Mamy dzisiaj 6 kwiecień 2024. No w końcu udało nam się spotkać z Mateuszem i rozlosujemy dzisiaj nagrodę w konkursie, który ogłosiłem tydzień przed świętami. Konkurs polegał na tym, że nagrodą był zestaw lotowy mały z Centrum Zdrowia Gołębi, a warunkiem wzięcia udziału było zrobienie zakupów w moim sklepie, niezależnie czy stacjonarnie, czy poprzez wysyłkę, czy jak tam. Było wzięcie udziału, czyli zakup dwóch produktów z Centrum Zdrowia. Pozostałe produkty można było też sobie dobierać, ale warunek to dwa produkty z Centrum Zdrowia musiały być w składzie tego zamówienia. Także cóż, nie będziemy przeciągać. Przejdziemy do losowania. Nie ma co tutaj za dużo. Tu mamy ich los. Oj, coś wypadło. Cóż, będę mieszał. Nie wiem, ile mam mieszać. No cóż, wyciągnę jeden los. Mateusz patrzy. Wszystkie kartki są żółte, także nie ma problemu najmniejszego. Proszę bardzo. Orzechowski Jan. Także Orzechowski Jan wygrał w moim sklepie zestaw lotowy. Kolega, którego kojarzę bardzo dobrze. Dużo kupuje właśnie z Centrum Zdrowia, także na pewno zestaw lotowy mu się przyda. Także cóż, hodowcy, mamy po losowaniu. Losowanie tylko jednego, że tak powiem, losu, więc długo nam tutaj to nie zajmuje. Cóż ja mogę zrobić? Mogę podziękować za uczestnictwo, za zainteresowanie. Miałem troszeczkę tych paczuszek faktycznie związanych z tym konkursem między innymi, bo każdy celował w te dwa, że tak powiem, produkty z Centrum Zdrowia, żeby wziąć udział. Także co, rozlosujemy, rozlosowane i cóż, ja zapraszam jak zwykle do zakupów. W moim sklepie mamy teraz krótki sezon już przedlotowy, także zapraszam. Kontakt do mnie 507 745 300. Wszelakie możliwe inne tam drogi kontaktu, czyli mail, messenger, WhatsApp, przez koszyk na stronie Ptasi Wypas. Wszystko co możliwe, ale ja to zawsze powtarzam i będę powtarzał. Najlepszy kontakt telefoniczny na mój numer 507 745 300. Zawsze możemy pogadać, doradzić. Tak też było przy dużo części tych paczek, które ludzie zamawiali przez doradztwo i tak dalej. Także serdecznie dzięki. Zapraszam do sklepu.